Hodo. Rozpocząłem mojego pierwszego le-, y, kotra Survivor. Tak długo się zastanawiałem, czy już jestem na niego gotowy, czy nie, czy jeszcze trzaskać, y, legendarne, ale uznałem, że w końcu trzeba spróbować zmierzyć się. I niestety mój skład okazał się na tyle słaby, że nie mogłem użyć żadnych, y, technik sandbaggingu, czyli nie użyłem commonów ani uncommonów, po prostu wsadziłem wszystko co najlepszego. Wygląda to tak i tak samo nie mogłem już ich polepszyć, ponieważ wsadziłem od razu na maksymalnym levelu. E, uzupełnię im od razu energię, skoro już tutaj jestem. Dobra, i tutaj co drugiemu uzupełniam na zmianę. Więc to wygląda raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem Legend Pro, jeden Survivor Pro i jedna, e, Diva Epic Pro. Tylko dlatego dałem Diva Epic Pro, a nie mm, Survivor, ani, e, Legendary Pro, bo trzecie Legendary Pro nie miałem, a Survivor mi nie pasował strzałkami, dlatego uznałem, że lepsza będzie pasująca strzałkami Epic Pro niż zwykła Survivor. E, To mi pozwoliło osiągnąć, no tam, nie wiem, z jedną ósmą, y, poziomu Survivora. Zapytałem się tam ludzi, jaki poziom, y, rzadkości mieli, gdy rozpoczynali kotra. Dwóch mi odpisało, że byli mniej więcej, jeden napisał, że był w połowie, a drugi był przy literce U. Czyli można wnioskować, że Survivor rzuca od zera do mniej więcej połowy maksymalnie, przynajmniej tyle, co mi odpisali. Jak to wygląda? Stand, standings. Mam, no, czwarte miejsce, co uważam, że jest bardzo dobrze, bo dwadzieścia dwa zwycięstwa i dziewięć porażek. Natomiast Wam pokażę, jakimi tutaj ludzie grają taliami. Ja mam, podkreślę, tylko jednego Survivora Pro, a na przykład kogo my tu mamy, jakiegoś takiego, co prowadzi, ale nie co prowadzi, mam jakiegoś Diza, z którym przegrałem. Survivor Pro, Survivor Pro, Survivor Pro, Survivor Pro i Common, czyli ma cztery Survivory Pro. Słabo. O, to jest ten, co prowadzi, Ars. Sandbaguje, jak widzicie. Survivor Pro. Drugi, trzeci, czwarty. Też mają co najmniej cztery, a ja tu wyskoczyłem tylko z jednym, no ale cóż, jak sobie przyjrzymy się na mm, nagrody, to wystarczy, że wyjdę z grupy, czyli dotrę do ćwierćfinałów, już mam kartę legendarną. To tak jakbym dotarł do półfinału w legendarnym kotrze, a jeżeli mi się uda dopchać do półfinału, to już mam kartę Survivor, czego w legendarnym kotrze nie osiągnę. Także yy, Warto spróbować, nawet mając, widzicie, najniższą talię, tylko no, trzeba nadrabiać braki w kartach determinacją, czyli uzupełniać energię jak y, tylko się da, jak, jak często się da. Teraz jest akurat Road to Glory, więc y, mam y, tam co godzinę cztery kolejne energie, chyba że jeszcze coś wpadnie, także staram się uzupełniać co jeden góra, co dwa mecze. I to jak daje rezultaty. Chciałbym skończyć no najlepiej na miejscu trzecim, bo albo drugim, no na pierwszy nie mam szans, bo jeśli te, na czwartym miejscu skończę i uda mi się wygrać w ćwierćfinale, to potem w półfinale na pewno odpadnę, bo trafię na Arsa. Raz, dwa, trzy. Natomiast jeśli miałbym drugie albo trzecie miejsce, no mógłbym powalczyć. Jeszcze ten King T, też wam go pokażę. Grałem z nim. To jest jeden z tych, który mi odpisał jako matalię, jako mi poziom rzadkości. jeden cztery przegrałem. WrestleMania Survivor Pro. Survivor Pro, Survivor Pro, Survivor. No, także myślę, że te półfinały to raczej jest, znaczy się wygranie w półfinale to jest mrzonka, ale do półfinału mam całkiem spore szanse, żeby dojść. Ćwierćfinał mam w zasadzie pewny, bo tam już zerknijmy na tabelę. Mam e, dwadzieścia dwa zwycięstwa, a Diz ma szesnaście, także mam sześć zwycięstw przewagi, a zostało jeszcze czternaście meczy. Także zobaczymy się jutro i zobaczymy, jak mi poszło. Do zobaczenia. Trzy razy powiedziałem, zobaczymy w jednym zdaniu. Ha! Minęła nocka, kończy się faza grupowa, już wiem, które miejsce zająłem. Udało mi się dostać do ćwierćfinału, startuję z piątego miejsca i w pierwszym pojedynku będę walczył z Magali. Także y, obejrzałem jego skład, jest szansa gdzieś pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że uda mi się go pokonać albo on mnie. Także jest spora szansa, że trafię do półfinału i zdobędę Survivora w pierwszym moim kotrze Survivor. Trzymajcie kciuki. Przy okazji ogłoszenie parafialne. Na szczęście dla Was, a dla nieszczęście dla nas zwolniło się miejsce w A Z P. Jak widzicie, mamy dziewięć z dziesięciu członków, także ogłaszamy nabór, tylko że jak już wspominałem, jedyna droga do A Z P wiedzie przez A Z P dwa. Dopiero osoba, która przyłączy się do A Z P dwa i wykaże się, że jest zaangażowana w grę, że chce grać dużo i że jej zależy i chce pomagać teamowi, będzie mogła zostać awansowana do A Z P. Także wszystkim, którzy nie mają teamu, wszyscy, którzy chcą dołączyć do dobrego klanu, zapraszam Was do A Z P dwa, a jak się wykażecie, droga awansu do A Z P jest jak najbardziej możliwa. Dziękuję i do zobaczenia.